Na samym początku staram się poznać potrzeby klienta. Następnie, po zbadaniu tych potrzeb, staram się dostosować potrzeby do budżetu, który obecnie posiadają. U nas przygotowanie wyceny wstępnej jest bezpłatne. Jeżeli chodzi o wycenę wstępną, to ona jest bardzo mocno szczegółowo rozbudowana. Musimy mieć najlepiej cały projekt, to znaczy projekt koncepcyjny, architektury, konstrukcyjny, więc potrzebujemy tą dokumentację dość mocno rozbudowaną, żeby ten, ta wycena była mocno rzetelna. Rozmawiamy wtedy na temat kosztów budowy z inwestorem, szukamy jakichś optymalizacji, jeżeli są one potrzebne. No i wtedy omawiamy szczegółowo umowę budowlaną. W przypadku wyceny wstępnej będzie to umowa budowlana z rezerwacją ceny, dzięki której zapewniamy inwestorom, że kwota podczas procesu budowlanego się nie zmieni. Nazywam się Jędrzej Karczewski, jestem doradcą klienta w firmie Dom Pełen Energii. Zapraszam Państwa na bezpłatną konsultację, w której postaram się przeprowadzić Państwa bezpiecznie i bezboleśnie przez ten cały proces budowlany wraz z procesem projektowym.